Hej, wszystkim, tutaj Kuba i dzisiaj sobie zagramy w jakieś nowe gry, jakieś ściągnąłem. To jest taki kilo, zobaczcie, ile już mówiłem, jaki mam tutaj ten, to jest ta wersja, to jest wersja 14.5. Tyle pobiłem. Mam aż tyle N. Tutaj mam te kilofy i to siekara, miecz, kurczak ten. Dobrze. Tyle można zbudować. To jest te. To są za prawdziwe pieniądze w tym. Takie kilofy. I odtąd też są płodne. Tego nie opłaca się brać, bo bardzo dużo tego zabiera. Dobra. Mam tyle. Zbieram na to 1000 śniegu. Tak, śniegu. A to samo nawet się nabija, ja nie wiedziałem. Dobra. To była moja pierwsza gra. Właśnie widzieliście tam może coś tam ściągałem. Razy. Czekajcie. Coś ta kamera nie jest. Ale ten. Drugą rzeczą jest portal. Nie wiem jeszcze, o co chodzi. Portal to jest portal jedynka. Doszłem do trzeciego. Nie mam czwartego. Napiszcie w komentarzach, o co tu chodzi, bo ja sam nie wiem. Wiem w ogóle, o co chodzi, ale nie wiem, o co chodzi ten. Zaczekajcie, może jakoś poukładam. Albo może dam radę.
Napiszcie w komentarzach, o co tu chodzi, bo ja sam nie wiem. Dobra, to ja będę się żegnał. Do następnego odcinku. Pa!